Ogólnopolski Festiwal Teatralny Most po raz siódmy. To już mnie bardzo cieszy, bo to znaczy, że ta idea y, chyba po prostu musi trwać. Ciekawa jestem, jak długo i ciekawa jestem, czy jak mi się już nie będzie chciało tego robić i dostanę takiego lenia, czy ktoś to po mnie <laughs> przejmie. Festiwal teatralny ma rangę ogólnopolską, choć myślimy o tym, żeby rozszerzyć ją o międzynarodową współpracę. Próbowałam sobie kiedyś narysować taką mapę Polski i punkty, w, z których do nas przyjeżdżały teatry. No to fajnie, bo to już się zagęszcza, to jest, to jest super, bo widać, że dotarliśmy właściwie do każdego województwa. Wspomniałam, że na gali będą rozdawane nagrody, ale bardzo ważnym jest fakt, że Festiwal Most nie jest konkursem. Tu nie ma mądrych głów, które mówią młodym ludziom, że coś było fajne albo że coś było niefajne, że nie wartościujemy tutaj spektakli. Dla mnie takim bardzo ważnym elementem są warsztaty, które są trzeciego dnia. Warsztaty są dla wszystkich uczestników. Jestem bardzo ciekawa, jak zareaguje młodzież na te warsztaty. Będzie to teatr improwizowany. Warsztaty poprowadzą aktorzy grupy Peleton. Będą również właśnie w związku z tym występy gościnne i Peleton w poniedziałek młodzieży zaprezentuje się. Jako zawodowcy pokażą swój spektakl teatru improwizowanego. We wtorek druga niespodzianka, drugi gość festiwalowy i będzie to Karakonia, pieśni według Schulza. To jest spektakl, który jest w repertuarze Teatru Miniatura. No, tu jestem ciekawa, jaki będzie odbiór tego spektaklu przez młodzież, ponieważ spektakl jest oparty o lekturę Sklepy cynamonowe Bruno Schulza i to są takie dwie fajne niespodzianki na wieczór. Myślę, że dobry, dobry impuls do tego, żeby wieczór spędzić w ciekawy sposób. Zobaczymy grupy teatralne oraz, co się już zdarzyło w historii festiwalu, zobaczymy również monodramy. Przykład Gabrielę Wilczopolską z Legnicy, właśnie w monodramie Gdzie jesteś Romeo. Teatr T U P przyśle swojego reprezentanta, Szymona Szczęcha, z monodramem Jestem. Przyjedzie do nas już po raz kolejny Kaprys z Łap, wielokrotnie nagradzany na festiwalu i uwielbiany przez publiczność. Pojawi się po raz pierwszy studio teatralne imienia Jacka Woszczerowicza z Siedlec.
Teatr Akcja z Inowrocławia. Kaprys wrócę pokaże opowieści Giovanniego B. Studio Teatralne z Siedlec pokaże Pokój Stołowy, a Teatr Akcja Nocny Autobus. Teatr trzydzieści minut z Ełku to jest, to jest też nasz stały bywalec. Pokaże bajkę o smoku Obiboku. Teatr Avis z Nowej Soli to jest chyba najbardziej liczny ym, spektakl, y, jeśli chodzi o liczbę aktorów na scenie, bo aż dziewiętnastu. Pokażą nam Lęk na łowisku. Będzie również Demask z Bielska Podlaskiego oraz Teatr Barzyniak z Ostródy, który pokaże przypadki księżniczki B. A wracając do maski, to będzie Jak ty nic nie rozumiesz. Oraz będą nasze trójmiejskie teatry. Będzie Młodzieżowa Akademia Teatralna z Gdańska, która pokaże Romeo i Julia w czterech odsłonach, oraz będzie Teatrzyk Błękitnego Czasu z Sopotu, który pokaże, co się stało z naszym czasem. Całość festiwalu otworzy spektakl Teatru pod Mostem, który ja prowadzę i, i w mojej reżyserii będzie pokazany spektakl Uhuru. Więc dwanaście spektakli, każdy inny, każdy w zupełnie innej konwencji, z różną energią, z różnym przekazem, ale to, co łączy, to chyba to, że po prostu czuje się pasję. W środę po warsztatach będzie gala zakończenia. I ta gala też nie jest taką zwykłą naszą galą, ponieważ na gali zawsze, oprócz oczywiście nagród i, i jakiegoś podsumowania tego, co się wydarzyło, zawsze początek gali to są takie krótkie pokazy warsztatowe, czyli młodzi ludzie pokazują fragmenty tego, co ich zainspirowało albo co się nauczyli na warsztatach, które mieli kilka godzin, przez kilka godzin wcześniej. I to są przeważnie bardzo miłe akcenty, bardzo fajne akcenty. Każdy zespół dostaje statuetkę, każdy zespół dostaje dyplom, ponieważ wszyscy są wygranymi. Ale żeby dodać smaczku i jednak żeby ten element starć był, to zdradzę, tak, jest juror, jest jeden wielki juror i jest nią publiczność. Publiczność festiwalowa, czyli przede wszystkim uczestnicy grup teatralnych i ta publiczność głosuje na spektakl, który się najbardziej podobał. A oprócz tego dyrektor Teatru Miniatura przyznaje dwie nagrody indywidualne. Jest to nagroda za najlepszą kreację aktorską męską i za najlepszą kreację aktorską damską. I czasami zdarzają się również jeszcze inne nagrody, ale niech to zostanie słodką tajemnicą, bo na każdym festiwalu mamy niespodzianki.